Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Zbigniew Kubalańca, szef klubu radnych Platformy Obywatelskiej w Opolu. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
News dnia wczorajszego, a może nawet całych 10 lat ostatnich, to jest wyrok na prezydenta Zembaczyńskiego, który oczyszcza go z zarzutów, jak Platforma przyjęła ten wyrok.
Panie redaktorze, no wielka radość, wielka radość, ale nie tylko członków Platformy, ale myślę, że większości mieszkańców Opola, bo przecież ci sami mieszkańcy wybrali go trzykrotnie już wtedy, kiedy pan prezydent Zembaczyński miał postawione zarzuty, więc wielki oddech, wielka radość. No największy problem z tym wszystkim, że trwało to aż 10 lat. 10 lat człowiek
No niestety taki mamy wymiar sprawiedliwości w Polsce.
kładł się spać i wstawał z poczuciem tego, że kurczę, no wie wewnątrz, że jest niewinny, że wszystko robił zgodnie z procedurą, a jednak te zarzuty są. Potem ten pierwszy wyrok skazujący, wydaje mi się, że faktycznie bardzo mocno dobił pana prezydenta, no bo to jest taka niesprawiedliwość wewnętrzna. No. Wiemy, że było w porządku, a jednak wszystkie znaki na niebie i ziemi się przeciwko nam sprzeciwiają.
Czy był taki strach, takie wątpliwości o to, że ten wyrok no może jednak być nie taki, jak oczekujecie?
Oczywiście, no, panie redaktorze, nie takie wyroki widywaliśmy w tym kraju. No. A wszyscy mieliśmy wątpliwości, a ten ostatni tydzień to była jedna wielka, wielka, wielka nerwówka wśród nas, wśród osób, które gdzieś tam są blisko pana prezydenta, więc nawet nie chcę sobie wyobrażać, co przeżywał sam pan prezydent.
Edward Gądecki, sekretarz Platformy w regionie opolskim, wydał wczoraj oświadczenie, w którym napisał takie zdanie, że prezydent Zembaczyński może liczyć na wsparcie do końca swej ostatniej kadencji. Czyli jakby zaznaczył, że nie ma już możliwości.
No to sam pan prezydent Zembaczyński już mówił. Oczywiście ja bym chciał, żeby pan prezydent nie zniknął z życia publicznego. No jest kupę obszarów, gdzie pan prezydent by się odnalazł.
Jaką pan widzi rolę dla prezydenta po zakończeniu tej trzeciej kadencji?
I są role doradczy, jest sejmik województwa. No i jest naprawdę masę rzeczy, gdzie pan prezydent mógłby, no bo to jest szkoda, naprawdę szkoda by było zmarnować doświadczenia, wiedzy pana prezydenta. Ja pamiętam takie stwierdzenie kiedyś pana ministra Jarmuziewicza, że mamy trzy takie personalne dobra regionalne. To jest pani profesor Simonides, to jest arcybiskup Alfons Nossol i to jest właśnie prezydent Zembaczyński. I chyba wydaje mi się, że gdzieś to się tam uciera coraz mocniej. Wiadomo, prezydent...
Czyli radnym Platformy w sejmiku?
Może być.
Jak najbardziej, jak najbardziej. No, znaczy, ja jako osoba, która jest dwa poziomy wiekowo niżej od pana prezydenta, nie jestem w żaden sposób od niego uzależniony, więc też mi łatwiej mówić, ale no, pan prezydent jest taką osobą, która może być prawdziwym mentorem. To coraz mniej osób dzisiaj mamy w tym świecie polityki nastawione na szybki PR, na szybkie konferencje, świńskie łby i tak dalej, i tak dalej.
Tak, na głupie teksty w mediach.
Głupie teksty w mediach, coraz mniej jest takiej prawdziwej, porządnej, pruskiej pracy i takiej skromności.
<laughs>
No i tego ja się uczę od pana prezydenta i wydaje mi się, że bardziej nam wszystkim będzie brakowało pana Zembaczyńskiego w ratuszu w przyszłości niż panu prezydentowi ratusza, bo on już się nasiedział.
Całego ratusza.
<laughs>
Co teraz w Platformie będzie się dziać? Macie pewien problem jakby rozstrzygnięty, wybory i w strukturach i wyłonienie kandydata na prezydenta, na następcę Ryszarda Zembaczyńskiego.
No tak, jesteśmy, tak. No, jesteśmy po wyborach wewnątrz kół, czyli na tym najniższym szczeblu. Przygotowujemy się do wyborów powiatowych. Pan prezydent zadeklarował, że już nie będzie się ubiegał o kolejną kadencję kierowania Platformie w Opolu. Taką chęć zadeklarował pan poseł Jarmuziewicz. Większość kół taką kandydaturę przyjął, zaakceptowało, więc myślę, że tutaj 5 października rozczarowania nie będzie. No i stery przejmuje pan poseł, pan minister Jarmuziewicz. Ciężkie to zadanie, bo po trzech kadencjach zwycięskich i dla Platformy, i na urząd prezydenta, to poprzeczka jest naprawdę wysoko postawiona.
Czy to będzie jednoznaczne z tym, że Jarmuziewicz zostanie też kandydatem na prezydenta Opola?
Nie, to nie jest jednoznaczne. Natomiast na tą chwilę tylko pan poseł Jarmuziewicz zadeklarował chęć ubiegania się o tą nominację. Myślę, że taką kandydaturę wybierzemy na początku, na przełomie roku, więc to jeszcze parę miesięcy jest.
A decydujący głos w tej sprawie będzie miał, nie wiem, Donald Tusk, który przyjedzie namaścić tutaj Jarmuziewicza?
No na pewno tak, na pewno jeżeli chodzi o bycie kandydatem na prezydenta miasta wojewódzkiego, to tutaj jest potrzebna akceptacja najwyższych szczytów partyjnych. Oczywiście zaczynamy od nominacji powiatowej, ona będzie ta podstawowa i ta, od której możemy rozpoczynać jakiekolwiek rozmowy. Potem jest akceptacja struktur regionalnych i na końcu ostateczne decyzje mają struktury krajowe, no bo to jednak nie jest tam wójt Pcina Dolnego.
No tak, to jest Opole. A dzisiaj do tego Opola przyjeżdża prezydent Bronisław Komorowski. Będzie jakieś spotkanie Platformy z prezydentem?
Nie, no prezydent jest wszystkich Polaków, a nie platformerski.
Nie ma miejsca.
Z Platformą może...
No ale nie zapominajmy, skąd się wywodzi.
No bo tak, wywodzi się, no ale jednak wystąpił z Platformy po uzyskaniu mandatu prezydenta, więc nie przyjeżdża tutaj w konkretnym celu, przyjeżdża Z jednej strony odznaczyć panią profesor Symonitę, arcybiskupa Nossola, panią Schetynową, ale przyjeżdża też tutaj w konkretnych celach, w celach demograficznych, porozmawiania o rodzinie, porozmawiania o specjalnej strefie demograficznej.
O tym to za moment porozmawiamy. Pan się nie boi, że ten deszcz, który dzisiaj od rana pada, zmyje tą zieloną farbę z trawy wokół pomnika?
Nie, nie boję się. To znaczy, jak rano wstałem, to się troszeczkę tak złapałem, kurczę, ostatnio jak miał przyjechać pan prezydent, to była mgła i nie przyjechał. Dzisiaj mocno, mocno leje, ale no nie, no nie dla kwiatków, nie dla trawy i prostych chodników przyjeżdża pan prezydent.
No bo tak, bo mamy jakby trochę takie, no to mi to przypomina gospodarskie wizyty Edwarda Gierka, chociaż znam to tylko z książek i z filmów, ale jest takie pokazywanie się, wymienianie
No tak, bo panie redaktorze, no ale to tak jest w domu, jak na co dzień nie ma pan, może pan ma, ale ja tak nie mam, na co dzień nie mam super wyprasowanego obrusu i czystych, wypolerowanych sztućców.
kwiatków, strzyżenie trawy.
Jak przychodzi gość, jak przychodzi najważniejszy członek rodziny, mama, ojciec do mnie do domu, to poleruję, to czyszczę, to sprzątam i potem wracam do codzienności. No i tak samo Opole, no, chcemy się pochwalić tym, co najlepsze, chcemy, żeby ta wizyta wypadła jak najlepiej, więc no, nic dziwnego, że chcemy.
No to trzeba sobie życzyć, żeby prezydent częściej przyjeżdżał i to w inne regiony miasta też, w inne rejony.
Nie, no tak, ale wiemy, no, to będzie pierwsza wizyta od wyborów, więc no niestety pan prezydent dość skromnie, dość mocno zagospodarowuje swój wolny czas i nie oszukujmy się, no nie będzie tutaj raz w miesiącu, tylko jeżeli przyjedzie w tej kadencji na Opolszczyznę chociaż jeden raz, to już będzie sukces.
Będzie obecny prezydent przy podpisywaniu karty dla rodziny, karty dla seniora. To jest pewna taka imitacja, która ma pokazać, że coś robimy, działamy, czy mogą być konkretne efekty z funkcjonowania tej karty?
No to jest pierwszy ruch. No wiemy, że samorząd województwa nie może narzucić samorządom miejskim, gminnym tego, aby wpuszczały kogoś do swoich obiektów po jakichś preferencyjnych cenach. Natomiast no to jest pierwszy krok do tego, aby o tym rozmawiać. Wiele miast, wiele gmin w województwie już takie karty, czy to seniora, czy to rodziny wprowadza. Opole się również do tego przygotowuje, natomiast no, to troszeczkę wprowadzenie karty miejskiej w mieście Opole się skomplikowało. My mamy inny pomysł na to i już mogę tutaj zdradzić rąbek tajemnicy, że od 1 stycznia 2014 rodziny opolskie spotka bardzo miła niespodzianka i konkretne środki finansowe zostaną w ich kieszeniach. Ale to jest jakby nasze poletko, o którym już gdzieś tam myślimy w kilku miesiącach.
To od stycznia, to będziemy o tym jeszcze pewnie rozmawiać.
Od stycznia.
Tak. I krótkie pytanie na koniec. W które sondaże pan wierzy? Te, których PiS ucieka Platformie, czy te, gdzie Platforma goni PiS?
Z sondażami to jest tak, że pokazują pewną tendencję, natomiast nie pokazują w danym momencie, kto faktycznie może zwyciężyć. Pamiętajmy, że do wyborów parlamentarnych mamy jeszcze 2 lata. Ja jestem przekonany, że po tej rekonstrukcji rządu, którą pan premier zapowiedział na listopad, po w końcu odbicia się od tej granicy kryzysu, Platforma zacznie przeważać w sondażach i nie tak jak dzisiaj, że jest to raz 10% w górę, raz 10% w dół, bo takie mamy wahania, tylko będzie ta tendencja kilkunastoprocentowa na plusie.
Prawdziwy sondaż ten, który przeprowadzą wyborcy za 2 lata. Dziękuję za rozmowę. Zbigniew Kubalańca, szef Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej, był moim gościem. Rozmowę prowadził Maciej Nowak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.